Elo, elo, H20, siemanko ludziska, jestem Cichy Wuj. To jest... Bartek, nie rób tak, nie! Jestem
Drugi raz.
To się...
Cichy Wuj i to jest kolejny odcinek z Kwadratowej Masakry. Oczywiście Bartek już chyba trzeci raz zepsuł mi przywitanie. Więc ja jestem Cichy Wuj, jest Bartek, jest jeszcze z nami!
Gość specjalny tego.
Ten, i ten, no, znaczy zależy, no, odkąd, skąd.
No właśnie, on jest. No, Gurgo,
Vikuserro, Gurgi, elo.
Urgi!
Gurgo, Gurgo, Gurgi jest z nami! Przyjacielu, przywitaj się z widzami.
Tak, witam, zapraszam na show, w którym no, będziecie patrzeć, jak no, grupa trzech osób gra w grę i komentuje to, jak gra w grę. Miłej zabawy.
Patrz, jak ładnie powiedział, bo Bartek by zaraz wjechał Dobra, czekaj, to ja mam joke.
Dobra, to może mały dowcipek na ten. Docipek.
Albo nie, inaczej, bo każdy mój odcinek zawsze zaczynamy od żartu, ale niech Gurgo go opowie.
A nie, ja żadnego żartu nie mam, znaczy ja generalnie nie znam dowcipu takich gotowych,
Gurgo kurczaki.
Dobra, to ja...
bo to wynika ze sytuacji mój humor zazwyczaj. Po prostu...
Dobra. Dobra, Bartek, jeszcze raz mnie chlaśniesz, to normalnie...
Jak mogę ci walnąć koblem? Ogarnij się.
<laughs> Dobra, to uwaga, czekaj, czekaj, czekajcie, to jest taki interaktywny kawał, żart zagadka.
Ej, ej!
Bartek, przestań tak robić. No, przestań!
Dobra. Dobra, Boże, to ci tak ci nic nie zrobię.
Żart zagadka. Dlaczego ściany nie walczą ze sobą?
O! Ja to miałem powiedzieć!
Serio?
No! Ja to na bestach dzisiaj widziałem.
Jaka?
Dzisiaj byłem u Pauli na bestach, to widziałem, że tam czemu ściany nie walczy między sobą, bo jest nimi pokój, między nimi pokój jest.
Kurwa, na bestach, to było na jebzdzidy. To... Ej, zepsułeś mi żart. A poza tym to było na jebzdzidy, bo na bestach zawsze kradną z takich fajnych stron jak jebzdzidy. Dobra, ale w dzisiejszym...
Ej, kto podpalił las?
Co?
Kto podpalił las?
Gurgi, nie pal lasu.
Ale żeś mnie zaskoczył, wiesz?
Ale no ja się nudziłem. Znaczy ten, bo jakiś kawał opowiadacie, a nie ma akcji.
<laughs>
Ma być akcja.
No to jest akcja, są płomienie, są wybuchy.
Ej.
Znaczy zaraz będą, bo uwaga, w dzisiejszym odcinku zrobimy, znaczy pójdziemy na spawn, zabijemy parę creeperów i wysadzimy coś u czerwonych.
Ej, czekaj, cichy, znaczy patrz, weź, nie ruszaj się, patrz, nie ruszaj się.
Zrobimy sobie armatę i w ogóle. No.
Jest taka piosenka, uuu, my fuck me tralala, oj, my ding ding dong, co nie?
No jest.
Ale nie stukaj mnie, to patrz, to nie stukaj mnie.
<laughs> Nie stukaj mnie.
To teraz, ale no weź, stój w miejscu, nie ruszaj się.
Czekaj, ale dobra, a w którą stronę jest ta spawn?
Dobra, weź, patrz, czekaj, ja zaraz ci powiem, czekaj, patrz, nie ruszaj się, nie ruszaj się, czekaj.
No ja się ciebie boję, Bartek.
Ale nie ruszaj się, patrz. I teraz nie?
No nie ruszam się!
I patrz, i tak, patrz. I tak, właśnie, i to piosenka będzie teraz tą piosenkę graj tak, wiesz.
Nie, to nie jest śmieszne. <laughs> Przestań robić jakiś, kurde, Anal Adventures mi tutaj. Więc czekaj, trzeba powiedzieć inny żart.
<laughs>
Dobra, chłopacy, a wiecie w ogóle, gdzie jest spawn? Bo ja nie za bardzo.
No to ja zaraz powiem, czekaj, X.
Minimapa, daj minimapę się popatrzcie. Tak.
Ej, oni zmienili port serwera, więc nie mam tych wszystkich waypointów, więc nie powiem wam.
Nie masz waypointów?
No.
No to wiecie, że jesteśmy w ciemnym... No to Bartek, weź na dyn mapkę, nie chcemy szukać przeciwników czy coś. Więc...
Ale i ty nie...
Ja chcę iść tylko na spawna.
No chyba spawn jest takim, wiesz.
Minimapki już, bo nie można. Bo nam bana dadzą.
No to... No nam bana dadzą, no to...
Albo okej. Teraz powiedzmy, teraz udaję, że nie wchodzę, tak naprawdę będę na tej stronce, cicho.
Nie, nie będzie, Bartek. Nie, nie.
No gdzie ja oszukiwać bym mógł.
No to nie wiem, Gurgo, zrób coś specjalnego, wiesz, takiego, no nie wiem, twórczego, co...
Ale to jest, wiesz...
Musimy podbić oglądalność jakimś wyczynem.
No tak. Znaczy, to jest let's play, więc co mogę zrobić, o ile nie będzie live action dodatków, to...
Ej, te cwele mnie pozabiją. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, ej.
Bartek, idę się uratować!
On mnie tylko raz, on mnie tylko raz walnie, ja ginę, on mnie tylko raz walnie, ja ginę, spoko, spoko.
Uratuję cię!
Co za...
Czekaj!
Jakość rozrywki. Dobra, postaram się mimo wszystko być rozrywkowy.
No właśnie.
Forma, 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 zwężenie, ale no... Powinny być live action elementy, live action, że aktorów ten.
No to możemy sobie zrobić, wiecie, jakiś taki motyw, nie wiem, wiecie, <clears throat> coś takiego, że wymyślamy sobie, że jesteśmy kimś taki, dać wątek fabularny, którego nie ma i będziemy gadać przez cały czas o czymś, co ten...
<laughs>
Tak jak z tą eksplozją uranu u Multiego, czy coś takiego, co wy na to? Że podczas tej drogi wcale nie idziemy nazbierać dynamitu i wysadzić dom czerwony, tylko, nie wiem, idziemy po...
Dobra, chodźcie za mną. A czy właściwie, czekaj.
Ale gdzie ty jesteś?
No gdzie się za ziemię, w ziemi się zbarykadowałem.
Zbarczy, co zrobiłeś?
No, zakopałem się, czekaj.
<laughs> Zakopałem się. Ej, dobra, widzę portal, ale gdzie ty jesteś?
Portal, widzisz? To czekaj. Jak ty widzisz portal, to jest już pół biedy.
No bo jestem na drzewie.
Czekaj, też będę jakieś drzewo, czekaj, muszę się spotkajmy się na drzewach, czekaj.
O! Właśnie, Bartek. No to dżingluj kapiszona do góry.
Czekaj. Będę chodził po drzewach jak najwy... To jest takie dżunglowe drzewo?
Nie, takie zwykłe. No Bartek!
Ha?
Spada oglądalność!
No ale no ja mam Ej, czekaj, widzę gurga.
Lol. To biegnę gdzie To gdzie ja idę w stronę dżungli, co wy na to?
Hej, wchodzę na duże drzewo po prostu.
To idź w stronę dżungli, dżungli. Ja mam
O, czekaj, widziałem was, widzę was, dobra, biegnę do was, uhu.
<coughs> Mam kordy... Idzie te... Ej, mam kordy dżungli, znaczy...
Czekaj, jestem dziką kozicą, skaczę po drzewach.
Tak, rasowym obciągaczem z rodowodem i...
Jestem dziką kozicą, odwal się. Taka wiesz, te kozice górskie takie, co one ten, biegają.
Czy... Ej, dobra, to jeszcze raz.
Co?
Czemu ściany nie mają... Czemu ściany nie prowadzą między sobą wojen?
Bo między nimi jest pokój.
Bo jest między nimi pokój.
Dobra, a teraz Bartek, jesteś naszym takim, wiesz...
Hehe.
Ej, to zróbmy taki wątek, gdzie jak...
Czekaj, X. O Jezu, ej, do spawna mamy sporo strasznie.
Co?
Teraz tak. No ale to tak sporo, że w chuj nawet. I trochę więcej.
No to biegniemy, to wiesz, adventure time, przeżywamy przygodę, tak?
Dobra, Bergryz.
Chłopie, spoko.
I dojdziemy do spawna i koniec odcinka.
Ty, Enderman, Enderman, zabiję go.
Dojdziemy do spawna i koniec odcinka, okej?
No, koniec odcinka.
Znaczy to <laughs> podróż do spawna to wieku. Znaczy, no,
To jest takie gówno
Ty,
kto by to
atak.
ale on unik zrobił.
oglądał?
Wiesz, Bartek, podróż do spawna to raczej miała być chwila, moment, bo kontentem odcinka miało być to, że zrobimy jakiegoś, wiesz, jesteśmy no co, to kto ze mną zakładał Akademię Łobuziaków? Bartek, kto?
No ja.
No właśnie, no to musimy napsocić u czerwonych w końcu.
No dobrze, no ale jak ty przecież jak to za mną potrafisz pójść dobrze, no to co ty chcesz przocić, ty?
No jak nie potrafię dobrze pójść, dobrze idę.
Dawaj!
Dobrze idę, nie pierdol pan. No kurwa, bo ci z jaja
A.
Ale nie cofaj się nic!
zaraz...
No, cofa się niepotrzebnie, no. Nie cofaj się, a ja jeszcze... No.
<laughs> Ty, trafiłem kurczaka kurczakiem.
Ej. Okej.
Lol. Ale my...
Ty, teraz musimy tam iść.
Jak oni... No musimy iść tam.
Ej, jeszcze zostało nam prawie 1000 kratek w jedną stronę.
Dojdziemy się, nie denerwuj, damy radę,
To dojdziemy, ale ja muszę iść pojeździć jeszcze.
No, ale to wiesz co, skoro... Gurgo, ty chcesz być z nami w Akademii Łobuziaków?
Co to takiego?
No widzisz, Akademia Łobuziaków to jest zrzeszenie mnie, Bartka z Bartka, PSP Magistra i niegdyś kiedyś Deltiego, ale...
A weź, niech on się schowa
Taki,
No.
tam z płot.
na czym nam to polega?
Polega na tym, że psocimy u innych graczy, to jest na przykład kiedyś podkładaliśmy u jednego kolegi bombę w kiblu, mu robiliśmy. Albo Bartek, u ciebie też coś robiłem, że ci się lawa chyba wylała. Czy co? Nie, to...
Nie, no. Ale ogólnie to mi cały domek rozsadziłeś w poprzednim.
No, coś takiego. No, albo kiedyś wysadziliśmy do MyDeltiemu. No i dzisiaj w ramach Akademii Łobuziaków będziemy starali się coś zepsuć u czerwonych, ale oni tam mają jakąś fosę czy coś, to chyba nam się nie uda, co?
No, mogłem ja wziąć więcej i im ten zajaić jajkami z Minecraft.
Ja
Ale jaja! Słuchaj.
Chodźcie, ziomki, teraz prowadzę was.
No idę, idę, Bartek, nie...
AZ 7.
Nie spinaj dupci.
Powinniśmy wziąć mikstury na to, że lawa nam krzywdy nie robi. Takie są w grze, na pewno.
No, są.
I wtedy byśmy mogli spokojnie wejść do ich bazy.
No jest, coś takiego.
W pełni.
Fire Resistance, coś
Ej, wiesz co, Gurgo?
Czy creepery?
takiego.
Czy creepery na mnie?
O, uwaga, to teraz strzeżcie się czerwoni, którzy szpiegujecie i oglądacie.
Tak?
Bartek, gdzie ty ten? Lol, zgubiłem się. Bartek?
Dobra, tak, kontynuuj.
Kontynuując myśl, to może w jakimś kolejnym odcinku faktycznie naróbmy sobie tych Fire Protection miksturek, jakieś zbroje na Fire Protection, po prostu wbijemy do nich. Wiecie, zrobimy tak, armatę, rozwalimy im mur, wejdziemy do środka i zrobimy rozpierduchę.
Gdzie ty idziesz, ty?
No.
Nie wiem gdzie... A, ty jesteś tutaj! Dobra.
No, chodź za mną, chodź za mną.
No idę za tobą.
No ja już zupełnie was zgubiłem i...
Ej, właśnie zgubiliśmy Gurga! Bartek, podaj mu swoje kordy.
Ej, no Gurgo!
Podaj mu kordy.
Nie.
I cały czas prosto, po prostu.
Jest cały czas prosto, jak nawet nie wiesz, gdzie on poszedł.
No jestem w śnieżnym biomie teraz.
No my też.
No to jest...
Gurgi.
I widzę pustynię. Widzę pustynię.
Gurgi jest x minus 451 z 560.
Pustynię? To weź na tą pustynię, idź.
Minus 400.
Idź na tą pustynię.
X, znaczy Z650, tak?
Tak. Tak.
Dobra.
Dobra, to poczekajmy na niego chwilę, Bartek.
Nie.
No ale on jest nowym łobuziakiem, ale wiesz co? To czekaj. To może jakiś chrzest bojowy, co ty na to?
Ja ten.
Ej, znowu mi się Minecraft ściął.
No to będzie koniec odcinka i część dalsza u mnie.
Ej! Co jest grane? Ło!
Działasz, działasz, działasz.
Czekaj, wiesz co? Ja chyba zrobię cięcie, bo się boję, że ten. Czekajcie, zrobię cięcie, aż to ustanie. Dobra, czekaj.
Gurgi za zapalniczką.
Ale to przestań zapalać, bo może to mi tak ten obciąża komputer. Bo ten ogień też tak zawsze było.
Dwa małe płomyczki.
Chociaż...
Które się rozmnożą na wielki płonący las.
Przez większość czasu nie zapalałam, a jak się nie paliło, to tobie bardziej ścinało. Więc pewnie ja tobie pomagam.
No. <laughs>
<laughs> Dobra, to witamy po cięciu. Jesteśmy już w kupie. No jest 30 FPS, trochę za mało. Bartek prowadzi dalej, Bartek prowadzi dalej.
Dobrze. A zwłaszcza w kupie. No ale pamiętajcie, jest takie przysłowie, jak ktoś mówi w kupie siła, nie? To lepiej wtedy powiedzieć do kogoś, a zwłaszcza w kupie. Wiesz, co chodzi, że jako w gównie, nie? W siła jest.
O, Bartek, żeś nam to tak wyłuszczył.
No.
Ja to dowalę mądrością prehistorycznych, starożytnych Indian.
Chodźcie.
Gdzie ludzi kupa, tam i Herkules dupa.
Nie, powiem ci, bo ten, u nas kiedyś było takie darmowe przedstawienie gdzieś na skansenie i ludzie tak się pchali do jednej małej furtki, że typiary zmiażdżyli i je żabra połamali.
No dobra, ale co ma to do rzeczy?
Nie, że chcieli połamać, po prostu tak ludzie, taki był napływ ludzi na centymetr kwadratowy, że po prostu je żabra połamali.
No dobrze, <laughs> dobrze Bartek, ale ja uwielbiam twoje historie, na przykład jak ci piec ukradli czy coś takiego, ale co to kurwa, co to kurwa, jaki ty...
I się... <laughs> A, no to kiedyś złodzieje mi piec ukradli z podwórka.
Ej Bartek, ale gdzie ty jesteś, bo znowu się zgubiłem.
Kurwa, co wy sprintu nie macie?
No mamy, ale ty mi uciekasz gdzieś, mi się ścina Minecraft.
A. No to powiem wam, że ja mam komputer, który ma 3 lata, kupiłem go za 2000 zł.
O, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Wiem, że mnie widzisz.
Ale chyba Gurgiego znowu zgubiliśmy.
Ja już, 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 już.
Gdzie ty się zakop... Ej Bartek, wiesz, że mam wiaderko z lawą.
Weź to zniszcz! To chodź.
Oj. Czekaj. <laughs> Nie, nie jest z lawą.
Okej, okej. Dobra, ty czekaj, idziemy tam.
A po kiego grzyba położyłeś tutaj ten obsydian, co?
Ej.
To jest...
Żeby zaznaczyć miejsce. Czekaj.
Tak, tu była Akademia Łobuziaków.
Obsydian jest na wagę złota, nie można go marnować na bzdurne.
No chodźcie.
No to na wagę złota, nie wiem, Gurgi, no to Bartek, pochwal się, co zrobiłeś na trzecim sezonie?
Chodźcie, chodźcie.
Albo nie, inaczej. Wiesz, Gurgi, bo my żeśmy na trzeci sezon polegał na tym, no, tak jak teraz, dwie drużyny napierdalamy się. Tyle, że to było na Skyblocku, wiesz, były dwa latające zamki w nicości. I nawet zwykły trawnik był na wagę złota, bo na trawniku się spawnują zwierzątka, no nie?
Aha.
I wiesz, jakimś cudem tak żeśmy byli niegospodarni, że tak żeśmy wygospodarowali, że został nam tylko jeden blok dirtu. Dirtu znaczy grasu, porośniętego.
Grasu.
I co zrobił Bartek? Położył na tym sadzonkę i urosnął na tym drzewo. I tak właśnie w magiczny sposób pozbyliśmy się ostatniego bloku tego trawnika, no.
Ach.
Bo zamiast trawy był dyrt zwykły, nie?
No, Bartek zniszczył derta. <laughs> Już na tym piosenki nawet robili.
Ach. I to przegraliście wtedy, tak?
Znaczy, tam wiesz, Kubik ma dobre serduszko, to nas, wiesz, nad nami idiotami się zlitował i <laughs> oddał trochę tego trawnika.
Dobra, ja jestem skupiony na swoim życiu i teraz łaziłem tak w kółko.
Znowu się zgubiłeś?
Minecraft.
No to już potem, to potem cię znajdziemy, Gurgi. <laughs> Teraz jesteśmy za daleko w misji.
<laughs> Za daleko w misji. No to jest tak właśnie, wybieramy się na ekspedycję z Bartkiem, czyli tak naprawdę idziemy gdzieś, nie wiemy dokąd.
I jak nie wiemy? Przecież ja mam wszystko pod kontrolą.
Ja tak trochę się martwię jednak.
Idziemy na spawn.
Ale nie, poznaję to miejsce, spoko. Wiem, gdzie jesteśmy.
Poznajesz?
No, już widzę nawet, gdzie jest spawn.
Ej, patrz, nawet crafting tam stoi czyjś. Ciekawe czyj, weź sprawdź.
Ej, to w tych górach, czy w tych drugich górach?
Nie, nie interesuj się, to nie twoja sprawa. Ej, ej, właśnie 66, czekaj.
<clears throat> Jakieś coś, co to tam jest za budowla, chłopie?
Czekaj, x minus 66.
Ej, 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 Bartek, co to za budowla tam?
Właśnie też nie wiem, co to jest. Idziemy zacząć?
Chodźmy, zbadajmy ją, zróbmy, wysadźmy ją może, o, co ty na to? Wrócimy się ją wysadzimy.
Tak. Dobra.
Zobaczmy jeszcze na przykład, kto ją zbudował, bo jak ktoś z czerwonych, to nie ma zmiłuj, rozwalamy.
Od razu. A masz ten?
No pewnie. Nie mam dynamitu, ale go zrobimy, spoko.
A masz pokazywarkę, kto to budował?
Dlaczego rozwalamy, a nie ten, nie wylewamy lawy do środka, bo może tam ten akurat się...
Gnomek! O, to dalej, splądrujmy to pomieszczenie, dalej.
Tam nic nie ma.
Splądrujmy i zalejmy ten lawą odpowiednio, żeby ten
Nie
X minus
wrócił do życia w
mam lawy.
66, Z25.
środku.
To wiesz co, to ja się ograniczę do zbudowania kutasa z kobla.
Dobra.
A daleko jeszcze...
Ale cichy, chodź do mnie, dobra, chodź.
A ja chciałem zbudować kutasa z kobla.
Jutro zbudujemy, dawaj, wracaj się tutaj, chodź.
<laughs> Jutro zbudujemy jakieś... Jutro to nawet nie trafię. Czekaj, zjem stejka.
<laughs> Ja trafię, chodź.
Gdzie jesteś?
No tu cofnąłem się.
O, ja nie wiem, gdzie się cofnąłeś.
X minus 66. Teraz idź.
Nie wiem, gdzie jesteś. X minus 66.
No.
O, minus 6. Ło, że się cofnął elegancko.
O, tu jestem, chodź, tu, tu, tu. I teraz Z, Z25.
To jest off. A, tu, dobra. Czyli gdzie?
Tam musimy iść, tam.
No to idziemy. Znaczy wiesz, nie, nawet nie szukamy bazy czerwonych, po prostu, znaczy, bo my wiemy, gdzie ona jest po prostu.
No właśnie, nie musimy szukać.
Po prostu skorzystaliśmy tylko z wiedzy, gdzie jest, znaczy, chcieliśmy skorzystać z tej informacji, gdzie znajduje się spawn, który i tak jest takim publicznym miejscem.
Znaczy ja wiem, gdzie jest spawn, bo często ginąłem.
Ach, no ja też wiem akurat, jak wygląda spawn, ale niekoniecznie droga prowadząca z niego do...
Spawn nie wygląda, tam jest po prostu zwykła góra, nic więcej.
Ups, przyszedł PSP. Bartek, jak napiszesz, napiszesz cześć Cornel, to jesteś moim mistrzem.
Ups, zawiało grozą.
<laughs>
<laughs> Cicho, cicho, ale...
O, czekaj, teraz czekamy na ripostę. <laughs>
Idź się pożegnać z życiem.
A
Wiecie co?
<laughs> Ile mam czasu?
ten PSP Magister ma jakieś problemy chyba.
<laughs>
Wiesz co, Bartek, ja ci nie radzę w ogóle wracać już do zamku.
Ej, znalazłem coś, zobacz, ej, kuferek nawet jest.
No to właśnie jest ten. Nasz...
Na miejsce, do którego jesteśmy u celu. Bartek, podaj Gurgiemu kordy.
Nie.
To ja ci podam, hopczak. Tylko tak uniosę do góry ten, żeby... Otóż minus 50 Z108, znaczy X minus 50 Z108. Mniej więcej.
108.
Tak.
Ja znalazłem też budowlę. Inną budowlę.
Co tu jest?
Tak.
Szubienica czułka, powieś się. Lol, to tu czułek był?
Mhm.
Ej, to nie jest to miejsce, stary. Gdzie jest ten?
Jesteśmy praktycznie już na spawnie.
No to gdzieś tu będą ten. Ja myślałem, że tutaj jest zejście w dół i tam są te creepery. Ej.
Nie, tutaj jest spawn, chodź.
Już to...
Ja też coś znalazłem. Ja mam własną przygodę.
<laughs>
Znaczy własną przygodę ja oczywiście nie oleję tego, co ja widzę.
Właśnie. Gurgo <clears throat> przeżywa jeszcze, wiecie, bo to jedna przygoda, jedna misja to byłoby za mało na ten odcinek. My jesteśmy zbyt zajebiści, musimy, wiecie, im więcej, tym lepiej. Przeżywamy dwie przygody naraz.
Tak, dobra. Ty tam, wiesz, lelum po lelum, a ja tu zjałem, szukam spawna i go właśnie znalazłem.
No jak to mówią, seks, alkohol, gry komputerowe i jedziemy.
Pół do... Nigdy nie daj siebie zwieść, cichy lubi jądra gnieść. Może cichy miecz ma mały, za to odbyt wytrzymały. Nigdy nie bądź zbyt uparty, kiedy cichy jest...
No jestem na terytorium czerwonych.
Dobra, jesteśmy na spawnie, to jest spawn.
To jest spawn. No to gdzie są creepery? Gdzieś tu były spawnery. Może tam na dole coś, A tam?
Ej, spoko, trochę obniżyliśmy ten... Ej, chodź, koniec. Ale myśmy tylko pójść na spawna, więc już koniec odcinka jest. Ej, co ty
Jak koniec odcinka? Mieliśmy zabić creepery i zrobić dynamit, klocku.
Co jest interesujące w na spawna?
Jakie creepery? Jak tu creeperów nie ma?
To mają być interesujące.
Właśnie, no Bartek, ty nie rozumiesz. No nie zabijaj mnie, bo...
Tyle na ile forma pozwala.
Bartek, ty nie rozumiesz konwencji. Chciałem uzyskać proch. Z tego prochu zrobić dynamit, żeby rozwalić.
Ale ja mam dużo prochu w enderchestie.
Czemu mi o tym nie powiedziałeś na samym początku?
Bo nie wiedziałem, co ty zamierzasz w tym odcinku robić.
No kurwa, <laughs> mówię to cały czas.
A, ale nie mówiłeś, mówiłeś, że jakieś musimy się...
Szukaj tego spawnera, a nie, bo on gdzieś tutaj musi być.
O, ale bym się spierdolił.
Mogę ci pomóc. Spuszczam się tam na dół.
Okej, to ja już szykuję buzię.
Spuszczamy się.
No to Gurgi, szykuj buzię. <laughs>
Na co?
Na dół się spuszczamy.
Bo się spuszczamy.
Na dół się spuszczamy.
O!
Gurgiego się spuszczamy.
Czekaj, tam jest światło, może tam coś jest.
Gdzie?
Tam! W oddali. A, come on, to jest właśnie to. Zabieramy się za coś, do czego się nie nadajemy i tak się kończy każdy taki odcinek.
Znaczy ty się do niczego nadajesz, wiesz, to na smart...
Bartek, nie zapominaj, że ja nadal jestem w stanie cię zabić.
Na wycior do dupy i smart do taczki się nadajesz.
<laughs> Kurwa.
<laughs> Ej, tam co Dobra, skąd ty w ogóle...
Dobra, nie wiem, gdzie to jest.
Idziesz, tu jest tyle gór i jaskiń, a ty idziesz szukać innego spawnera, no chyba cię pogrzało coś.
No bo ale to nie powinno być jakoś, wiesz...
Chyba nie... Ty nie spałeś chyba dzisiaj. Chodź już, ma to.
Uwydatnione powinno być, że tu się znajduje. To jest miejsce publiczne, klocku. Tam sobie chodzimy i sobie zbieramy proch, żeby móc się nawalać z dynamitu, no.
Dobra, macie pierdolne jo. Dobra, ludziska, więc przykro mi to mówić, kolejna część masakry ze mną i z wujem będzie na moim kanale.
Tak, czekajcie, ale jeszcze moment.
Kolejny... Tak?
Tak, znaczy dokończenie tego odcinka będzie na kanale...
Ja chciałem się pożegnać, ponieważ cichy... Co?
Bartek, nie kończymy, ja kończę swoje odcinki. Ty będziesz mógł
Okej.
Tak, ale ja nawet nie wróciłem na koniec.
kończyć u siebie.
To będzie tak, że ja gdzieś zniknąłem i ja chcę mieć to.
No, to patrz, to ten wątek fabularny, o którym mówiłem. Że wiesz, idziemy i go porwały te jaguary, wściekłe psy. I w następnym odcinku będziemy ratować Gurgiego.
Jakie jaguary?
Nie wiem, no wymyślam wątek fabularny, że zginąłeś, wiesz. Krzycz, że cię porwały czy coś i wołasz o pomoc.
Tak wszystkich okłamywać, fałszywy alarm robić. To jest
No to, no wiesz, no kurde.
nieetyczne.
A! Zabiłem się! Nie, żyję.
Weź mnie nie strasz już.
<laughs> Czekaj.
Tam jesteś? Lol.
Nie, tu jestem. Ty zobacz, taki wielki lewitujący kutacz.
Ej, lol. Ej, tylko trzy klocki by postawił tutaj jako żołędź, wiesz, jak tam gdzie jest otworek w kutasku.
Hmm? <laughs> Boże, Bartek. Mieliśmy szukać spawnera.
I był taki... No to już nie szukamy, w moim odcinku się znajdziemy, cofniemy się do tego, do i pójdziemy, wiesz, to się ma.
No to dobra, no to czekaj, zabiję tego tam.
Zaproś na mój kanał, ponieważ suby muszą się zgadzać. Na mój kanał chcę zaprosić.
A mogę to powiedzieć? Dasz mi szansę, żebym to powiedział?
Ale czekaj, jeszcze powiesz, że będzie dalsza część tego odcinka u mnie, bo ja teraz idę pojechać gdzieś, w realu, nie w Minecrafcie, i wrócę i nagrywam odcinek dla mnie.
A gdzie ty jedziesz?
Na wały.
<laughs> Dobra, mniejsza. Bartek idzie na wały.
Spaść z wału skuterem. Jak Maciek Wilk spadnę z wału skuterem.
Nie wiem po co tam idzie i...
I znowu usłyszę to kolejne 30 tysięcy osób, że Maciek spadł z wału skuterem. I nie dał kasy za niego. Jest ten, no dobra i no.
Czekaj, czekaj, dobra, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, srajcie, grajcie, cobblestone'a zajadajcie. Trzymamy się ramy, więc się nie zesramy. Komputer mi odwala. O, jakby ktoś wiedział, czemu mój komputer bez przerwy spadają mi FPS-y w każdej grze, to jeszcze, bo... Nie, dobra, nie będę wam zawracać tą gitary. Więc inaczej, jeszcze raz, ja się z wami żegnam, żegna się z wami Bartek, Gurga porwali...
Och, ja żegnam, ja zupełnie gdzie indziej jestem.
Tak, Gurgo wróci w następnym odcinku chyba, jeżeli uda nam się go wskrzesić, bo go zabiły jaguary wszelkie...
Tak, mogłem... Jestem żywy.
Cicho, to wątek...
Żadnych fałszów, bo ludzie będą się o mnie martwić, a potem jak będzie prawdziwy alarm, to wtedy nie przyjdą.
Tam jest creeper! Mieliśmy go zabić!
O.
Dobra, chodź, koniec odcinka.
Tak, koniec, cześć!
Tak, no do widzenia, cokolwiek to miałoby być.